Witam wszystkich w dzisiejszym materiale na kanale Crypto Klein. Przejdziemy sobie dzisiaj do wykresu, który pokazywałem 2-3 dni temu. Wydarzył się ogromny spadek do 40 tysięcy dolarów, czyli również coś, o czym pokazywałem. Natomiast zanim do tego przejdziemy, chciałbym Wam pokazać pewną cyfrę. Pewna cyfra wynosi 2498 i jesteście to Wy. Moi drodzy, jesteśmy prawie na granicy 2500 osób, także w tym momencie na początku każdy z Was, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawiacie suba, lajka, komentarz i zostajecie na dłużej, ponieważ jak dobrze wiecie, w grudniu nagrywam materiały każdego dnia. Na ten moment mamy bardzo dobrą pasę, tylko jeden dzień nam nie wyszedł. A tymczasem przechodzimy do wykresu, ponieważ zobaczcie sami, co się wydarzyło. Wydarzyło się to, o czym monitorowałem od jakiegoś czasu, mianowicie pamiętacie, na pewno mówiłem kilkukrotnie o Bearish Divergence, który się nam pokazywał na timeframe'ie jednogodzinowym, który mógł nam pokazać również Market Cipher B, jak widzimy jest on w tym oto miejscu, jak i również na MACD, który również pokazywałem. Widzimy, mieliśmy od wczoraj gigantyczny dump rzędu 8,8% do, uwaga, okolic 40 tysięcy dolarów, czyli był to poziom, o którym wspominałem dwu- lub trzykrotnie podczas poprzedniego tygodnia. Dlaczego tak się stało? Spójrzmy sobie sami, przeanalizujmy tą sytuację zdroworozsądkowo, żeby każdy z Was był świadomy, skąd ten dump się wziął. Popatrzmy sobie jakby na strukturę samą tego ruchu. Był to jeden wielki, gigantyczny wick, który tak naprawdę odbył się w ciągu jednej świecy godzinnej. Zobaczmy, dokąd doszliśmy. Mieliśmy tutaj również poprzednio od tego poziomu, tak jak wspominałem niejednokrotnie, 40 tysięcy to był poziom, który dla mnie był istotnym poziomem obserwacji. Natomiast przebiliśmy w górę bez najmniejszego zastanowienia, czyli widzimy, że w tym miejscu mieliśmy pump na małym volume'ie. Dlaczego? Ponieważ jeżeli cena rośnie w błyskawicznym tempie, tak jak widzimy to w tym oto miejscu, relatywnie jakby volume w tym miejscu jest dość niski i dokładnie jakby ta świeca nam to potwierdziła. Dlaczego? Ponieważ widzimy, że mamy tutaj wick, uwaga, sam wick tej świecy to jest 5 niecałych procent, 4,25% będąc dokładnym. Co to oznacza? Przeważnie wicki tego tutaj typu pokazują nam, w których miejscach osoby, które longowały ten ruch w górę, miały pozycję likwidacji oraz stop lossy. Mogło to być w tym, w tym, w tym miejscu. Wszędzie tutaj również w tym tutaj formacji trójkąta mogliśmy mieć osoby, które longowały. I teraz zobaczcie sami, jeżeli wchodziliście gdziekolwiek od poziomów 40 tysięcy dolarów w pozycję long, tak jak również to miało miejsce tutaj na wykresie, każdy z Was wchodził long, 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 long. W tym miejscu jesteście w euforii. Dlaczego? Ponieważ rynek rośnie parabolicznie w górę. To, co wspominałem dwa materiały temu. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego materiału, w prawym górnym rogu macie w tym momencie odnośnik. I teraz co powiedziałem? Jeżeli rynek rośnie parabolicznie w górę, po pierwsze, nie jest to dobre, ponieważ wchodzi euforia, ludzie zaczynają robić tak zwane FOMO in, czyli Fear of Missing Out, wchodzą w pozycję bez najmniejszych podstaw i każdy wchodzi w pozycję long, ponieważ widzi, że ceny rosną. Natomiast gdzieś tam u góry zawsze czają się więksi gracze, którzy polują na tego typu sytuacje i dokładnie to się w tym momencie stało. W tym momencie duży gracze, market makerzy, instytucje zobaczyli, że było duże FOMO na tym oto wzroście, który miał, uwaga, w okolicach, nie pamiętam, całościowy ruch miał 18-20%.
Po prostu chcieli wyczyścić tych ulicznych graczy, którzy weszli sobie tutaj na etapie FOMO i longowali, ponieważ każdy, kto wchodził w tym etapie, był na longu, w tym momencie był w zysku i uwaga, co się wtedy dzieje? Każdy, kto wchodzi, jest na zysku, osoba nierealizująca zysków cały czas czeka na większy wzrost. Tak działa ludzka psychologia, jeżeli chodzi tutaj o trading krypto, także każdy chce mieć coraz większy procent. Dlatego to jest jeden z podstawowych błędów, który zawsze powtarzam, żeby realizować zyski. Jeżeli nie realizujecie zysków, ich nie macie. Także bardzo ważne jest realizowanie zysków. Tak samo w tym miejscu tutaj było miejsce na realizację zysków, którą jak widać dużo osób nie zrealizowało, ponieważ jakby tutaj mieliśmy gigantyczne likwidacje. Zobaczmy sobie, jakie to były likwidacje. Spójrzcie sami, likwidacje z wczorajszego dnia, z wczorajszego weeka było to 427 milionów dolarów. Po prostu rozpłynęło się od tak z rynku. Jest to bardzo dużo, jest to sporo, jest to naprawdę sporo, także w tym momencie, tak również powiedziałem niejednokrotnie, musimy zaczekać, aż tutaj w tych przedziałach Bitcoin zacznie nam pokazywać jakąkolwiek strukturę. Myślę, że możemy zretestować poziom 43 tysiące dolarów od dołu lub możemy również polecieć jeszcze niżej do, uwaga, 40 tysięcy dolarów. Także tak naprawdę w tym momencie jesteśmy pośrodku niczego. Myślę, że kolejnym tutaj powiedzmy drobnym punktem kontrolnym byłoby, uwaga, 41 300, od którego możemy zobaczyć pierwszy delikatny support. Natomiast tak naprawdę mówię, w tym momencie po tego typu dużej zmienności i volatility na rynku musimy obserwować, co się wydarzy. Patrząc na time frame mniejszy, 15-minutowy, również widzimy, że tak naprawdę nie formujemy tutaj nic specjalnego. Moglibyśmy ewentualnie zauważyć tutaj górną, powiedziałbym tutaj linię oporu, która może być jakby częścią również naszego etapu konsolidacyjnego. Jeżeli byśmy sobie narysowali również tutaj taki schemat, widzimy, że również w tym miejscu możemy tworzyć mały 15-minutowy kanał konsolidacyjny, który, uwaga, ma zakres ruchów o, uwaga, 2,11%, także jest to relatywnie duży ruch, więc myślę, że tutaj również te dwa poziomy będą mogły być kluczowe do obserwacji. Także ja je będę na pewno obserwował. O ich tutaj wybiciu lub przebiciu będę informował na moim kanale na Telegramie. Wbijajcie do Telegrama, link znajduje się w opisie tego materiału. Przypominam wszystkim jeszcze raz gorąco, jeżeli chcecie rozgrywać tego typu pozycje w tym momencie na Bybicie, robiąc depozyt 100 USDT z mojego linku afiliacyjnego, który znajduje się również w opisie. Uwaga, każdy otrzymuje airdrop 10 USDT realny. Możecie z tym zrobić co chcecie, wypłacić, wpłacić, przesłać koledze, pójść na miasto sobie wydać bez najmniejszego problemu. Odbieracie pierwszą pozycję o wartości 1000 dolarów. Uwaga, na Bitcoinie, XRP, Ethereum lub Pepe. Jedną z tych pozycji wybieracie. Wszystkie odnośnie tego również znajdują się w opisie i każdego dnia możecie wziąć udział na podstawie waszego trading volume w nagrodach, ponieważ teraz jest jeden bardzo duży event z okazji pięciolecia Bybita w nagrodach o wartości ponad miliona dolarów. Dodatkowo każdy z Was, rejestrując się z mojego linku, ma dostęp do, uwaga, kanału prywatnego na Telegramie, który powstanie już w tym miesiącu. Także to jest aktualny event. Jeżeli chcecie również kolejną giełdę bez KYC, możecie to zrobić na giełdzie MEXC. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. Także moi drodzy, przypominam wszystkim jeszcze raz, obserwujemy poziomy, które tutaj Wam pokazałem i przypominam jeszcze raz, że brakuje nam tylko dwóch osób do przekroczenia bariery 2500 osób na 3000.
Subskrypcji, co jest moim celem do końca tego roku, zrobimy sobie naprawdę fajny giveaway. Także każdy teraz zostawia lajka, komentarz oraz suba dla osób, które jeszcze tego nie robią, a jest Was naprawdę sporo, ponieważ sprawdzam te statystyki regularnie i na 3000 mam nadzieję, że zrobimy to do końca tego roku, zrobimy sobie naprawdę fajny giveaway, więc dziękuję wszystkim jeszcze raz za dzisiejszy materiał, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnej aktualizacji na kanale Crypto Klein. Pozdrawiam i do zobaczenia.